Ósmoklasista.
Ciągle zastanawiasz się, jaki zawód wybrać, a zależy Ci na dobrze płatnej i ciekawej pracy?
Zostań przetwórcą mięsa, dołącz do klasy wielozawodowej pod patronatem Zakładu Mięsnego Wasąg. To firma, która od wielu lat działa w branży mięsnej i wędliniarskiej. Posiada certyfikaty ekologiczne, dzięki którym stała się pionierem w produkcji ekologicznej w Polsce.
Ten wybór to idealna okazja, aby zdobyć przyszłościowy zawód. Będziesz uprawiał go z przyjemnością, mając możliwości ciągłego rozwoju.
Oczywiście dla chętnych czeka też bardzo długa lista atrakcyjnych benefitów.
Dostaniesz płatne stypendium i dodatkowe kieszonkowe, a najlepszy uczeń zdobędzie jednorazowo 1500 zł.
Otrzymasz zwrot pieniędzy za dojazd, a codziennie na miejscu będzie czekał na Ciebie ciepły posiłek.
Będziesz uczył się u boku prawdziwych profesjonalistów z Zakładu Mięsnego Wasąg, którzy przekażą Ci cenną wiedzę i umiejętności, a co najważniejsze, po zakończeniu nauki masz zagwarantowane zatrudnienie.
To tylko przykłady korzyści, które czekają na zdecydowanych uczniów.
Nie pozwól, aby o Twojej przyszłości decydował szczęśliwy traf albo przypadek. Postaw na pewny zawód, czyli przetwórcę mięsa.
Chcesz poznać więcej szczegółów? Wejdź na stronę internetową Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Biłgoraju lub Zakładu Mięsnego Wasąg.
To jak? Z kim widzimy się już 1 września?